I come on, Jazz, wszyscy tam proszą, żebyśmy w końcu coś wygrali. No wiem, wiem, chciałbym też sam coś wygrać w końcu. No ale zobaczmy, mamy jakieś punkty. O, mamy punkty! No zobaczmy sobie na Signature Skills, coś mi ostatnio mówiliście, żeby na to zobaczyć. No to mam tutaj coś. O. Shot close, medium. A to mamy tylko takie dodatkowe, a to tego nie chcę. Signature Skill. Finisher. Czekajcie, bo ja tu za bardzo nie mam. O czym wy tam mówiliście mi? Dunka zrobić nie mogę. Highlight film też nie mogę dunku. Tutaj koszt wszystkiego tutaj jest za duży praktycznie. Post Prophecy, Pick and Roll Master, Play, a wszystko, jak widzicie, jest tutaj Alley Ooper. To też jesteśmy. Nie mamy za bardzo kasy na to. Jeżeli macie, słuchajcie, to ten odcinek wasz po prostu się zapytam, jeżeli my, Signature Skill, co by się tu mi poradzili, żebym sobie zabrał? Raczej na co zbierał, o tak to ujmę, bo tutaj do zbierania jest naprawdę dużo. No ale jak sami widzicie, Signature Skill możemy mieć 7, no a kasy na razie nie mamy na żaden. No dobra, no a tutaj co? Alfa, to tutaj, to nie dla nas totalnie. To... Dunks and layups. A tu możemy sobie chyba wybrać, jak wyglądamy, jak to robimy. Dobra. Tu też po raz kolejny Arena Sounds. Tutaj wszystko kosztuje oczywiście. Aha, no i dobra, kończymy i tak zawsze na tym. Shot close, layup, standing layup. To troszkę nie, no co by tutaj potrafił. No może za 3 punkty, bo ja powiem wam szczerze, nie, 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 na razie zbieramy, na razie zbierajmy, no a potem zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jedziemy dalej. Aha, idziemy. Utah Jazz. Burke. Przedstawienie naszych zawodników. Jak miło. No zobaczymy. Zobaczymy, jak, moi drodzy, wyjdzie nam dzisiejszy mecz. Nuggets. Denver Nuggets.
Welcome, basketball fans, to a very special Veterans Day edition of the NBA on 2K Sports.
No to co? Denver Nuggets kontra Utah Jazz.
I'm Kevin Harlan, joined by Steve Kerr and Clark Kellogg.
Energy Solution Area. O kurczę, ale długa nazwa.
Check now the starting lineups for both teams. And guys, what are we going to be looking for in this one from Kenneth Faried?
Lawson, Robinson, Chandler, Fire Chickson dla Denver.
Well, when he came out of college, the one thing you knew with Kenneth Faried was he was going to give you a lot of hustle.
A u nas oczywiście Burke, Burks, Hayward, Favors, Kanter.
Great rebounder at Morehead State, and he brought that into the League with him. He attacks the ball, he attacks the glass, plays hard on every possession.
Zgadnijcie, gdzie zaczynamy. Aha, aha.
That's just the kind of player he is. It's in his nature.
Dobrze zgadliście. Na ławeczce.
He can't help but hustle after missed shots, and he's willing to battle for rebounds and loose balls with anybody.
Zobaczmy, kto zdobędzie dzisiaj pierwsze punkty. Z doświadczenia wiem, że lepiej chyba stracić na początku, bo potem w sumie my ostatnio przegrywamy ciągle, więc chyba nie ma znaczenia kiedy i gdzie, co, jak.
There's no backing down with Faried. You can feel the energy inside Energy Solutions Arena.
Ci zagadają, tam jest mecz, moi drodzy.
Jazz looking to please their fans in this Western Conference matchup.
O! O! I czyżbyśmy my pierwsi zdobyli punkty?
And going against Denver, their first meeting of the season.
Zobaczmy.
They could only manage a single win in 4 tries against these guys last year.
Burke. Zróbcie coś. No, Hayward, Hayward.
This game kicks off what should be an interesting season series between these clubs.
Kanter. No i mamy pierwsze punkty, to jedziemy dalej.
Of course, they'll see each other 4 times this year. You always like to get that
No i wchodzimy za Millera, musimy kryć Millera. Także, o, 2 minuty, całkiem nieźle.
And so it's going to be a 3-second violation out there on the defense.
No serio.
Well, as Steve was saying, Clark, you know, they're in the same conference.
No ale to w defensie, myślałem, że to my zawiniliśmy.
There's going to be a lot of familiarity there. And who knows, after that, they may see each other in the playoffs, too, if all goes right for them, that is.
No dobra.
Well, that's certainly a possibility, Kevin, but we've got a long way to go before that scenario comes to pass.
Co jest? Boom! Pierwsze punkty zaraz na wejściu.
That's right. And the technical free throw is good.
Nieźle, nieźle.
You know, after that first round playoff loss,
Technical free throw. No proszę.
Now here's Williams, down to 5 on the shot clock.
No. I mamy punkty, 3 punkty.
And the shot's good from Magician.
Powiedzcie, że to było ładne, wiem. Good shot selection jest dobrze.
defense played yet in this game.
Zdobywamy pierwsze 3 punkty.
nope, this game's been all about rapid fire offense early.
Ledwo co weszliśmy dla Utah.
Doris Burke has some information for us.
Także nie jest źle, nie jest źle na sam początek. Nie sądziłem, że to wpadnie,
Doris?
Hi, guys.
ale jest dobrze.
Over that break, I was able to catch the message.
Because of their lack of a star.
No i co by tutaj zrobić?
I think Ty Lawson is probably best suited to kind of play a Tony Parker type role where he can dominate games.
No, Williams. Uuu, Gobert. No i mamy pass to assist, czyli nie jest aż tak źle.
But this is a club,
No. I mamy shooting foul, dobra.
And a foul on the shot. He'll go to the stripe for 2.
Nie udało się za tym, może free throwy, które teraz pewnie wyjdą nam całkiem dobrze z powodu tego,
the offense just getting right to the rim. At least they saved the layup with the foul.
That's old school basketball rules.
że nie gramy o nic. Oczywiście pierwszy jest nieźle.
I mean, at the end of the day, no easy layup.
Jest dobrze, mamy...
Earn it from the line. You know, you look at the flex offense that Utah utilizes, and it requires that players, one, be versatile and multi-skilled, but also that they have good basketball IQs.
To zawsze motywuje, no i drugi także wpadł. No i mamy 5 punktów, moi drodzy, zdobyte już dla naszej drużyny i jestem naprawdę zadowolony.
You need to be able to.
The pass to Magician.
No. I nie trafiliśmy.
No good. Some solid defense.
He drains it at the buzzer.
No i moi drodzy, kończymy pierwszą połowę.
Boy, I like the fact he didn't rush it at all.
Całkiem nieźle nam wyszła. 5 punktów udało nam się zdobyć na samym wejściu.
Fantastic shot.
And so lots of scoring in that competitive first
Niestety przegrywamy z Denver 3 punktami, no ale mam nadzieję, że to się zmieni w drugiej połowie.
And the second quarter getting underway.
I zaczynamy.
No team gaining an edge so far.
Wow.
And what's your take, guys, on the hustle stats for the Nuggets?
No nieźle, nieźle. Zaczynamy tym razem drugą kwartę.
Early on, guys, excellent work on the boards.
Second quarter of play. So on the floor for Denver. Wilson Chandler out there with Kenneth Faried.
No, Hayward.
And there's Hickson. It's Andre Miller.
Hayward.
And it's Lawson in at the one spot.
I shooting foul.
Well, let's look back to last year's Nuggets while we've got a moment here, Kevin.
Kolejny na nas shooting foul.
First in scoring, second in rebounding.
I mamy dwa kolejne osobiste.
And they were number 2 getting into the passing lanes and coming up with steals.
I pierwszy wpada. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
This team really prides itself on getting after the ball handler and attacking the ball on defense.
No i co, jeszcze jeden? I jest jeszcze jeden.
Well, when you get down to it, I mean, the identity of this club is that they score the ball.
Free throwy, muszę powiedzieć, chyba wychodzą nam najlepiej. Jeżeli na razie chodzi o nasze ogólne, co potrafimy, o.
Number one in the league. They have so many ways to hurt you, and that seems
Now Here's Burks.
No, zostawili mnie? No to pakuję do kosza prosto.
Magician's got the lead up to 1 now for the Jazz.
No, trzeba było mnie nie zostawiać i kryć. <laughs> Haha.
By 7 times.
He's got the ability to put the ball on the floor and either draw fouls or take that mid-range shot as well.
No, blokujemy, blokujemy.
He's a handful.
He is indeed.
Pięknie zablokowany strzał.
Throws it up high.
O, a nie, ale jeszcze mamy piłkę, dobra. No to za 3.
And a little under 2.5 minutes gone by here in the second quarter.
I... A, nie trafiliśmy niestety.
No good from Magician.
That's an excellent call by you, Steve. I thought there was a little bit of a letdown for them in OT.
O i... Jak zablokował go, wow! Wygrywamy jednym punktem, ale to się może w każdej chwili właśnie zmienić.
Nice shot by Foye.
Dokładnie o tym mówiłem.
Foy's got his first points of the night.
No i moi drodzy, siedzimy niestety, ale naprawdę nasza gra jest teraz chyba na wysokim poziomie i
You know, they've been so effective. They've been able to get the ball inside.
Real shortcomings from this defense.
to mnie bardzo, bardzo cieszy.
I mean, they've given up 5.
Po raz kolejny Miller, jeszcze jest druga kwarta, ale już przejąć tu będzie ciężko to.
And three, no good on the buzzer beater.
Jefferson. Oj, nie trafia niestety. Moi drodzy, kończy druga połowa, ale wygrywamy się 12 punktami, co się Utah bardzo rzadko zdarza.
And so that brings the first half to a close. Jazz lead by 12. And time now to go courtside is the skyline of Salt Lake City
Yes, Kevin, here with
Oj, o tak wygląda to miasto obok tej hali.
as we welcome you back here. It's been one outstanding game so far from Alec Burks.
Obok której to, znaczy w której toczy się nasza walka z Nuggetsami.
Well, the threes have been falling for him at a ridiculous rate.
No i zaczynamy oczywiście z ławki rezerwowych.
That first half was just amazing.
No ale mam nadzieję, że w tej trzeciej wejdziemy.
And when that's the case here in the...
No i jesteśmy, Miller po raz kolejny do pilnowania. Tylko 2 minuty, albo aż 2 minuty, albo prawie 3 w sumie. Ile jest? 66, nadal wygrywamy 10 punktami, chociaż nasza przewaga delikatnie się zmniejszyła.
So it's Denver now. It's a 10-point game. 6 on the shot clock. Down low.
No i mamy asystę, moi drodzy.
Lays it up and in off the pretty assist.
Pięknie to wszystko wyszło.
Kanter's got 6 points in the quarter.
Podanie, zauważyłem go. No i mamy pierwszą asystę w tym meczu.
A large part of what they've been able to do here is centered around his.
Low block shot on the way. The shot is off.
O!
Excellent D from Rush.
No.
And you got to give this Utah front office a lot of credit.
O!
You're right, Clark.
I shooting foul.
They've only missed the playoffs 5 times in the last 30 seasons.
Niestety zostaliśmy popchnięci. Myślałem, że uda się rzucić kosz, ale no niestety, no to co mamy z osobistych.
Steve, that is a remarkable run.
What I like about Utah, too, Kevin, is that they seem to stay ahead of the curve.
Uwaga.
They make moves while they still have leverage.
O, nie wyszło. No to jak to nie wyszło, to to powinno już się udać.
Dealing Carlos Boozer, Kirilenko, Deron Williams.
Tak jak myślałem. No i mamy 10. punkt dla nas.
So they've done a good job of getting value, getting assets.
I jest już dobrze.
The Suns in Phoenix.
No.
I just love the rhythm they got into offensively.
No!
I mean, they really started to click from the outset, and it carried through the whole way.
Jest! Mamy asystę kolejną. Wypatrzony. Dobrze to na szczęście już się bałem, że tego nie wykończę, ale udało się, udało się.
And that result was indeed impressive. They basically cruised.
He was smart to draw his man out to the perimeter.
No rzucaj, rzucaj.
He's giving up too much size to be effective inside.
No i może? Nie. Moi drodzy, kończymy trzecią kwartę, wygrywamy 9 punktami, zawsze coś.
Agreed. As long as he picks his spots, his outside shot will be hard to block, no matter who's on it.
Ja zdobyłem jedną asystę oraz jeden punkt właśnie w tej kwarcie przez te 3 minuty.
And a great show through 3 quarters as we enter the fourth.
No i jak tam czwarta będzie, zobaczymy.
Shots continuing to fall as we conclude the third quarter.
Obyśmy nie stracili tego prowadzenia, bo teraz jest naprawdę szansa, żeby to wygrać.
Both teams putting up points.
State Farm, jaka mamy assist of the game?
And let's go back to a terrific pass that we're calling tonight our State Farm.
Kto to zrobił?
Assist of the game.
O, no to był ładny, ładny rzut za 3.
Well, it was a great look, and it set up a three-point basket. He scanned the perimeter, found his teammate in space, and put the pass right.
Trzeba przyznać. No to zobaczmy, jaki będzie wynik, jak wejdziemy. 2 minuty do końca i wygrywamy 6 punktami, więc nie jest jeszcze aż tak źle.
The Nuggets trail by 6. So out there for the Nuggets right now. Nate Robinson is out there with Miller.
Robinson.
Then there's Faried.
Robinson! Jest! Mamy!
Then there's Hickson, and it's Chandler in at the small forward.
Mamy blok. Pięknie! 2.
Pass to Magician. Kicks to Kanter.
No i teraz proszę, rzućcie to, rzućcie to za...
The dish to Favors. And there's the pass to Magician.
No i mamy kosz! 90 punktów na koncie Utah, 12 punktów, 2 asysty,
At the hustle stat for
You know, block shots, guys, a clear indicator on the stat.
2 bloki. Jest dobrze.
And it's Miller picking him up. Burks, the pass to Magician. It's tipped.
No.
It's stolen by Hickson.
O, o, o. To był mój błąd, to był mój błąd.
And pushing it up, here's Denver, and Chandler throws it down.
Cholera.
Boy, that was a massive sequence of events there.
Bardzo wielki mój błąd. Nie chciałem w ogóle do niego podać, no ale teraz
Absolutely clutch defense to trigger the break.
And we've seen games decided on plays, Clark, just like that.
nie możemy teraz zepsuć.
Yeah.
Effort and hustle plays often are big plays for a team.
Yeah, what a time to blow up a play and then turn it into a slam with the other hand.
No, proszę, Kanter. Kanter. Kanter.
Kanter, the pass to Magician.
O! I mamy kosz, 14 punktów.
Time called here. The Nuggets decide to talk it over.
I 92 dla Utah.
They trail by 6.
Patient offense, teraz musimy spokojnie atakować, spokojnie.
We've got 1:08 left in the fourth. All right, let's go over to...
Fellas?
Thanks again, Doris.
No dobra, mają dwa osobiste, minuta do końca, zobaczymy, jak to się wszystko
Well, at least the defender got his money's worth on that one.
Yep, that was an easy whistle for the official.
potoczy. 86-92, czyli wyglądamy nadal 6 punktami.
So the first one drops, and that brings them within 5.
Ale celnie trafia, niestety celnie. 87. Jest!
And he cannot convert on the second.
Nie trafia.
That misses.
Nie trafia. No i teraz spokojnie, spokojnie.
Well, he cut into the deficit a little bit, but not as much as he could have.
Nie musimy się śpieszyć z rozgrywaniem tego.
One miss can make a difference.
He kicks to Kanter.
Kanter, tylko nie zepsuj, proszę. No puść mnie, puść mnie.
There's 47 seconds left in the fourth. Poked away.
Okej. No.
Hit his foot. And the official saying it was kicked.
No i kicked ball, nasza piłka. Nie straciłem piłki, tylko mi ją wykopali. Spokojnie. 41 sekund do końca, 5 punktów.
41 seconds left to play in the final quarter. And stolen by Miller.
Nie! No nie wierzę, że znowu to zrobili.
Oh, and here comes Miller all alone.
Czemu tego nie złapał wcześniej?
Well, you talk about clutch plays, defensively and offensively. We saw both right there.
Well, neither team can afford mistakes.
No, Favors.
You have to manage the clock and play smart here in the waning moments.
Stolen by Faried.
No nie wierzę w to po prostu, co tu się dzieje teraz.
Boy, a three here would be huge.
Czemu?
Yeah, a chance to tie it up and make it even with the game on the line.
And it's Miller penetrating.
Czemu nikt...
Money!
No nie wierzę w to, co się dzieje.
And that shot brings them to within just one.
Utah.
Oh, what a basket, and at the perfect time.
No, nie podawaj.
How about the courage and backbone of this guy?
Oj, personal foul Millera.
Wow.
Millera.
And they commit an intentional foul. We'll see another one of So they can get into the penalty.
No, tylko teraz nie stracić tego. Tylko tego nie stracić, panowie. No! Jest nasza piłka, dobra.
And it's out of bounds to the Jazz as Utah retains possession.
Jeden punkt ciągle.
Maybe a low percentage pass, but it still nearly got through.
I like it, though. I mean, it's an aggressive play. Heads up defending to deflect it away.
No i Miller, personal foul.
So they foul intentionally.
Smart foul there. You've got to try to extend the game.
Hayward i trafi czy nie?
Yeah, it's still close, but they're fighting that clock as much as the score right now.
Jest. Dobra, i jeszcze jeden punkt Hayward, dawaj. Tak na wszelki wypadek. Ale oni będą mieli potem za 3 będą rzucać.
So he goes 2 for 2 at the line.
Jest, dobra, no i mają piłkę. No i teraz polecą za 3 na bank.
It's a three-point game.
That last free throw was critical. Their only choice now is to go for the three to tie.
A. No i co teraz?
To tie it up.
I nie trafia, nie trafia za 3.
And it's going to be out of bounds. The Jazz will take it.
No i nasza piłka.
Here's Magician.
Magician.
And they foul intentionally.
I mamy Hikis.
That's what they have to do at this point.
No i teraz mamy szansę wykończyć totalnie Denver. Uwaga. I koniec z nimi.
He drops the first one, and that gives them a 4-point cushion.
Nie ma już szans, żeby to odrobili. Jeszcze raz ich wykończyć? Proszę bardzo, uwaga. I koniec!
And he hits both free throws here.
<laughs> Haha!
So now it's a 5-point game.
Udało się i mamy, moi drodzy, ile? To jest po prostu aż za dużo.
And you can wrap this one up. Great job to stay cool at the line and finish it off.
16 punktów. Co z tego, nawet jakby trafił, nic by nie zmienił. 16 punktów, 2 asysty, 2 bloki.
And so it's Utah with the win.
Wiem, dużo złych podań, ale jest i tak naprawdę świetnie.
They pulled off this win, Clark, with respectable performances on both ends of the floor.
Yeah, I think it was just really a nice overall effort, Kevin.
Wow!
So that'll do it for now.
Jest!
For Clark Kellogg, Steve Kerr, and Doris Burke, this is Kevin Harlan. Thanks for joining us for this presentation of the NBA on 2K Sports. We'll see you next time.
No i moi drodzy, posłuchaliśmy, naprawdę wyszło nam to. 184 punkty, dobry występ. C ocena, dobra, 1 wygraliśmy, 50 jest za wygraną. Tam się nam nie udało. Troszeczkę popsuliśmy końcówkę, jeżeli chodzi o złe podania, ale i tak zakończyło się dobrze. Udało się zdobyć naprawdę dużą ilość punktów, co mnie strasznie cieszy. No i już jestem napompowany na kolejne mecze. Tak oto też wygląda nasza jakby wspinanie się w karierze. Na razie daleko nam jeszcze do piątki, która startuje, czyli startowej, starterów tak zwanych, ale jest nieźle. Tutaj jak widzicie, o, Celebrity teammates asked to look at film with Derrick Favors. No jest nieźle, jest nieźle. Ile mamy? 57. Okej. Procent zgrania drużyny.